Skuteczny jak Starwax. Pozbądź się uporczywego osadu wapiennego dzięki produktowi Starwax. Super odwapniacz Starwax jest niezwykle skuteczny. Rozpylony nie spływa z pionowych powierzchni. Usuwa nawet grube warstwy osadu, odnawia połysk. Może być stosowany, gdy instalacja sanitarna jest podłączona do szamba. Proszę ścisnąć i opuścić blokadę rozpylacza. Rozpylić i zostawić na powierzchni na kilka sekund. Następnie myć gąbką. Dobrze spłukać. Efekt jest olśniewający. Super odwapniacz Starwax przywróci blask całej łazience. To proste.